Liczne grono samorządowców, przedsiębiorcy, mieszkańcy Łomży i regionu przyjęli zaproszenie poseł Bernadety Krynickiej do udziału w wieczorze wigilijnym.
Dzisiejsze spotkanie jest wyjątkowe dla mnie. Jestem zaszczycona gościć Państwa na moim pierwszym poselskim spotkaniu wigilijnym, który jest zarazem symbolicznym otwarciem mojego biura. Szczerze też dzielę się z Państwem moim sukcesem, który jest nie tylko moim osobistym osiągnięciem, ale także osiągnięciem każdego z nas z osobna. Po wielu zmaganiach i trudach ciężkiej pracy członków Prawa i Sprawiedliwości odnieśliśmy sukces, zwycięstwo w zakończonych nie tak dawno wyborach parlamentarnych. Przypadający po nich czas Wigilii niech będzie wytyczną dla dalszych działań. Niech prawo i sprawiedliwość staną się priorytetem w pełnieniu obowiązków. Ogromnie się cieszę, że naród polski otrzymał szansę lepszego jutra, szansę, której nie możemy zmarnować. Jak mówił kardynał Wyszyński, nie to jest ważne, by krytykować przeszłość, lecz aby swój wysiłek włożyć w lepszą przyszłość. Osobiście dołożę wszelkich starań, aby nadzieja lepszego jutra, nadchodząca już z nowym rokiem, stała się rzeczywistością. Planowane zmiany w kraju będą wymagały ogromnego zaangażowania, troski, uczciwości i niejednokrotnie determinacji. Rząd ma jasny plan i konkretne terminy wprowadzania zmian. Rodzina jest dla rządu największym obowiązkiem i priorytetem. Polskiemu państwu zależy na polskich rodzinach i na tym, żeby w Polsce rodziło się więcej dzieci, żeby tutaj szansa budowania przyszłości Polski była realna.
W imieniu przedstawicieli samorządu życzenia przekazała Agnieszka Muzyk, zastępca prezydenta Łomży.
Bardzo żałuję. Pani poseł, bardzo serdecznie gratuluję. Znamy panią już dosyć długo. Znamy pani determinację, pani energię, pani absolutną konsekwencję w dążeniu do celu, do celów i mam nadzieję, jestem przekonana, nie mam nadziei, jestem przekonana, że tym celem będzie dobro naszych mieszkańców. My z panem prezydentem w prezencie przynieśliśmy widok Łomży, panoramę Łomży, żeby, żeby zawisła w biurze pani poseł, żeby pani poseł pamiętała, skąd pani wyszła i jakie sprawy, mam nadzieję, że są dla pani priorytetowe. Rozumiem oczywiście, że z racji wykonywanego zawodu tym priorytetem jest również sprawa pielęgniarek, co, czemu dała pani już wyraz w swoim wystąpieniu sejmowym, jak również innych grup zawodowych, o których mówiła pani w swojej kampanii wyborczej.
Mieszkańcy Łomży i ziemi łomżyńskiej z działalnością parlamentarzystów w nowej kadencji Sejmu wiążą duże nadzieje.
Dla Łomży to jest niebywały okres czasu, że z samej Łomży mamy dwóch posłów, posła i posłankę, ale i z okolic mamy też i pana Gwiazdowskiego i później pana Boguckiego. Z tak niewielkiego regionu to jest niezwykła szansa, ale to jest z drugiej strony wyzwanie. Oczekiwania są bardzo duże. Razem możecie osiągnąć wiele. Zawołanie królów belgijskich to było l'union fait la force. Jedność czyni mocnym. Także to dzisiejsze zebranie to jest też z jednej strony nasze pragnienie, abyście przez jedność walczyli o sprawy tego naszego regionu, który przez lata był jakby gdzieś zapomniany.
Spotkanie było okazją do uroczystego otwarcia biura poseł Bernadety Krynickiej.
Chciałabym serdecznie zaprosić do mojego biura poselskiego przy ulicy Sikorskiego sto sześćdziesiąt sześć w Łomży, na trzecim piętrze, pokój trzy zero pięć. Biuro jest czynne codziennie od godziny ósmej do piętnastej. Ono pracuje czynnie od ósmej do piętnastej. Oczywiście ja jestem dostępna w dniach pozasejmowych. W dniach, kiedy Sejm pracuje, jest posiedzenie Sejmu, jest w biurze mój pracownik, dyrektor biura, pani Iwona Łada, i ona przyjmuje interesantów. Biuro mieści się w budynku Parku Przemysłowego. Budynek jest dość widoczny, pokaźny, duży biurowiec przy ulicy Sikorskiego, łatwo do niego dotrzeć. Jest blisko dworca P K S i Targowicy Miejskiej.
Po uroczystym otwarciu biura poselskiego, zlokalizowanego w Parku Przemysłowym przy ulicy Sikorskiego sto sześćdziesiąt sześć w Łomży, uczestnicy wieczerzy wigilijnej składali sobie świąteczne życzenia i łamali się opłatkiem.